Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj bookhaul z KTK i z bookdepository, czyli takie książki, które niedawno do mnie przyszły. Jeżeli chodzi o to, co kupiłam na KTK, to najpierw Wam właśnie pokażę te książki. Pierwszą książką, którą kupiłam na KTK, było Alice Adventures in the Wonderland autorstwa Lewisa Carrolla. To jest takie wydanie przepiękne z Barnes & Nobles. To jest dość drogie wydanie, natomiast to był prezent, który sama sobie kupiłam, dlatego że chłopak mi powiedział, że mam sobie kupić ładne wydanie, no i faktycznie sobie kupiłam. Tak wygląda grzbiet, nie grzbiet, to jest wklejka. I tak wygląda właśnie ta wklejka. Ona jest również tutaj z takimi obrazkami. No i mamy takie, nawet nie wiem jak to powiedzieć, barwione brzegi, ale one są takie złote i lekko się odbija w nich obraz. No jest przepiękne to wydanie, bardzo chciałabym również mieć to wydanie z książkami Jane Austen. Ono jest niebieskie, jest równie grube, w ogóle wszystkie najlepiej bym mogła mieć. Natomiast to jest to pierwsze, które sobie kupiłam, bo wydaje mi się być najładniejszym, a poza tym chyba najbardziej w ogóle chciałam je ze wszystkich tych książek. I dalej mamy drugą książkę, którą również planowałam kupić, czyli Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein. To jest retelling Frankensteina, natomiast trochę z tej drugiej strony, dlatego że mamy tutaj dziewczynę, która jakby to powiedzieć, opiekuje się tym Frankensteinem i jakby zajmuje się nim. To jest historia, którą polecała Karolina z Kombu, którą w sumie dość dużo osób poleca. Jeszcze wiem, że ktoś na Instagramie, tylko teraz sobie nie przypomnę nazwy, też ją polecał i jestem bardzo ciekawa tej książki, ma ogromne literki i zabiorę się za nią jak najszybciej, bo wydaje mi się czymś takim idealnym dla mnie, idealnym na Halloween. Dalej mamy książkę, której w sumie nie planowałam kupić, natomiast jak zobaczyłam, że Stuart Turton daje autografy razem z dedykacjami, no to stwierdziłam, że też muszę mieć, więc kupiłam sobie Siedem śmierci Evelyn Hardcastle w tym takim zwykłym wydaniu miękkiej oprawie. Ja mam to wydanie w twardej oprawie, tam jest na półce, ale stwierdziłam, że ja chcę mieć jego podpis i kupiłam sobie to drugie wydanie. I tak naprawdę już tą książkę czytałam, więc w sumie nie za bardzo wiem, co mam Wam powiedzieć, no bo już było o niej gadane kilka razy na kanale. Natomiast no ja polecam tę książkę. Nad tą książką mają patronat bestsellerki, którym naprawdę gratuluję, bo to jest naprawdę dobra książka. I patronat mają nad tą miękką oprawą. Tutaj jest ich logo, na tej twardej niestety go nie ma. Jeżeli chodzi o ten autograf, to jest on tutaj.
I faktycznie jest z dedykacją, tak jak mówiłam. Wszyscy dostawali dedykację, łącznie z tym, że Sylwia z My Books My Life nie mogła, znaczy nie stała w kolejce do Stuarta Turtona, bo w tym samym czasie było podpisywanie u Samanthy Shannon i dostała autograf, że gratuluję strategii kolejkowej, ponieważ wysłała mnie i pannę Sasnę do podpisu. No i faktycznie załatwiliśmy jej ten podpis. No i generalnie bardzo przyjemne. Pan Stuart Turton był przecudowną osobą, naprawdę strasznie wysoki w ogóle był. Gdzieś Wam tu wstawię moje zdjęcie z nim, ale nie sądziłam, że on jest w ogóle taki uroczy, taki strasznie kochany, z każdym pogadał chwilkę i w ogóle. No, więc to jest to, czego nie planowałam. Kolejna książka to książka od Charlotte Bronte, Bronte czy Bronte. Próbowałyśmy znaleźć z Anną, jak się wymawia nazwisko, natomiast różne źródła podawały różną wymowę. Natomiast wiadomo, że Anglicy wymawiają to Bronte, a powinno się chyba Bronte. Tak czy inaczej, jedna z sióstr napisała Shirley. No i to było, generalnie historia z tym jest taka, że <laughs> poszłam po Dziwne losy Jane Eyre w tym przepięknym wydaniu od MG. Natomiast pani mi powiedziała, że już nie ma i że nawet w hurtowni nie ma i dodruk będzie 8 listopada i wtedy sobie kupię te Dziwne losy Jane Eyre. No a teraz jakby chciałam coś, tak, chciałam po prostu sobie coś kupić. No i pani poleciła mi albo Villette, albo Shirley. Natomiast Sasna powiedziała, że może lepiej Shirley mi się bardziej spodoba. No i zabrałam sobie to Shirley. I to też chcę przeczytać jak najszybciej, bo no, klasyka. Ja jeszcze żadnych klasyków od sióstr nie przeczytałam, tak samo jak jeszcze nie przeczytałam nic od Jane Austen, więc też bym chciała przeczytać Dumę i Uprzedzenie. Natomiast wydawnictwo MG niestety nie ma Jane Austen w tym pięknym wydaniu, w tym wydaniu. A ja bym chciała mieć wszystkie książki z tego wydania, bo no byłam zachwycona nimi wszystkimi, jak wyglądają koło siebie, bo tam były oczywiście wystawione. Więc Shirley, w sumie to bardzo nie wiem, o co chodzi w tej książce, jakby generalnie się nie przejęłam się jakoś bardzo fabułą, stwierdziłam, że jeżeli dwie osoby mi to pożyczają, no to muszę to przeczytać. No i mamy. To jest w sumie tyle, jeżeli chodzi o takie zdobycze targowe, które kupiłam. Jeszcze kupiłam sobie Gdyby ocean nosił Twoje imię, ale to jest prezent dla mojej mamy, więc za bardzo nie mam jak Wam tego pokazać. Znaczy za bardzo mam jak Wam to pokazać, ale nie pokazuję, bo nie zostanie to u mnie na dłużej. Jeżeli chodzi o takie dwie rzeczy, które dostałam, no to dostałam dwa prezenty. Dostałam prezent od panny Fox, z autografem dostałam komiks Shades of Magic, to jest The Steel Prince. Generalnie panna Fox stwierdziła, że chyba do końca jej się to nie podoba i zapytała, czy ja bym chciała. A ja oczywiście chciałam, więc jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Marta. No, dziękuję, bo wiecie, w momencie, w którym człowiek coś dostaje, no to naprawdę miło się robi na sercu, jeszcze w szczególności, kiedy to jest no, prezent. Także bardzo dziękuję, będę też chciała to jak najszybciej przeczytać, w szczególności, że to jest dość krótkie. I drugi prezent, który również dostałam od Martyny Olejnikowej na Instagramie. Jest to Hot Dog Girl. To jest książka, która podobno zbiera słabe opinie, natomiast ja chyba się nimi trochę nie zraziłam i stwierdziłam, że jednak chcę ją przeczytać. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda pod obwolutą, to ma zwykły srebrny napis I tyle. Tak naprawdę nie za bardzo się też interesowałam fabułą, to znaczy w momencie, w którym ona wyszła, to wiedziałam, o co tam chodzi, natomiast teraz jak już minęło kilka miesięcy, to nie jestem aż tak bardzo na bieżąco. I to też będę chciała jak najszybciej przeczytać. Generalnie większość z tych książek chcę przeczytać w najbliższym czasie. I jak już jestem przy prezentach, to może powiem o prezencie, który dostałam od moich dziewczyn, od mojej booktubowej rodzinki, czyli od bestsellerek, Karoliny, Oli, Sasny, Sylwii, Rotana, Myry, Zuzy, Domi i chyba... Aha, i jeszcze Słomki, Boże, zapomniałam. Mam nadzieję, że wszystkich wymieniłam. Jeżeli nie, to jeszcze gdzieś tutaj dodam napis, ale wydaje mi się, że wszystkich wymieniłam. I tak, jeśli chodzi o to, co dostałam, to oprócz tego, że dostałam zawieszkę z Pandorki, za którą bardzo dziękuję, natomiast tej Pandorki teraz nie mam na sobie, bo nie wiem, gdzie ją położyłam, to dostałam również The Bone Season w twardej oprawie. I pewnie ktoś z Was się zastanawia, dlaczego mam tutaj z tyłu jeszcze The Bone Season. No bo trochę weszło mi w plany i również sobie swoje zamówiłam, więc ta jedna część, ta jedna książka pójdzie na sprzedaż, a tą sobie zostawiam. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego sobie zostawiam akurat tę, którą dostałam od nich. No, dlatego, że dostałam ją z autografem Samantha Shannon i z napisem Happy Birthday, Best Wishes Samantha Shannon. No, co oczywiście było przekochane z ich strony, czego ja się nie spodziewałam. I w ogóle generalnie podobno sytuacja wyglądała tak, że dziewczyny miały spotkanie z Samantha Shannon przed wywiadem, który prowadziły. I ja oczywiście, jak to ja, musiałam się tam wbić na tyły. I podobno przed tym, jak ja się tam wbiłam, to dziewczyny powiedziały pani Samancie Shannon, że zaraz wejdzie ta wariatka, na której książce się przed chwilą podpisywała. I też dostałam oczywiście autograf do swojej książki, bo dostałam do Zakonu Drzewa Pomarańczy i mam tutaj podpis Samanthy Shannon i You are your own shield. Więc bardzo miło, pani Samantha Shannon okazała się być przecudowną kobietą. Generalnie okazała się być bardzo wysoka. W sensie ja jestem generalnie niska. Natomiast pani Samantha Shannon była bardzo wysoka i ja się zdziwiłam. Ale w ogóle wywiad z nią, to spotkanie, które dziewczyny prowadziły, z których jestem bardzo dumna. No, przepiękne doświadczenie. Pierwszy raz byłam na takim większym spotkaniu z autorem, z kimś takim, kogo naprawdę podziwiam, bo Samantha Shannon to jest jedna z moich ulubionych autorek. W szczególności już naprawdę zasługuje na ten tytuł po tym, jak przeczytałam Zakon Drzewa Pomarańczy, który również bardzo mi się podobał. No i tak, jestem, no po prostu przepiękne to było doświadczenie, jestem pod wrażeniem, emocje dalej ze mnie nie opadły i w ogóle trafiłam nawet na Instagrama pani Samanthy Shannon, bo zobaczyłam, jak robi zdjęcie i zrobiłam głupią minę i z tą głupią miną jestem na Instagramie. Też wam tutaj gdzieś zdjęcie wstawiam.
Generalnie, no cudownie. To, co jest niefajne, to to, że zrobiłam sobie dziurę <laughs> tutaj w boku. Prawdopodobnie dlatego, że wracałam z naprawdę wieloma książkami i musiałam ją gdzieś przywalić. No szkoda, tak czy inaczej ta książka stoi frontem u mnie na półce, więc nie będę tego widziała. A teraz jeśli chodzi o książki, które przyszły do mnie z Bookdepository, no to pierwsze z brzegu mamy Serpent and Dove. To jest książka, którą teraz poleca Sylwia z kanału My Books My Love i ona się zakochała w tej książce. Natomiast ja tą książkę jeszcze zamówiłam przed tym, jak Sylwia ją przeczytała, ale ona bardzo długo do mnie szła. Nie wiem za bardzo czemu. Wiem, że również panna Fox ją czytała i że też jej się podobała, więc same pochlebne opinie. I ja również się chcę za nią niedługo zabrać. Tutaj jest taki gołąb i w ogóle fajnie i jakby fajny pomysł, bo tutaj jest wąż, gołąb, ptaszki, super, nie? Ekstra. <laughs> Tak czy inaczej nie za bardzo wiem, o co chodzi w fabule. Wiem, że to jest young adult, wiem, że to jest taka typowa książka młodzieżowa, ale podobno jest bardzo dobrze napisana. Książka młodzieżowa fantastyczna. Jest bardzo dobrze napisana, tak mówi Sylwia. Sylwia słuchała jej akurat na audiobooku, więc tym bardziej jej wierzę, bo na audiobooku jesteśmy w stanie szybciej, przynajmniej ja tak mam, jesteśmy w stanie szybciej wyłapać jakieś błędy. Literki są ogromne, więc też w najbliższym czasie chcę się za nią zabrać. Dalej mamy książkę, która wzbudza wiele kontrowersji, czyli Dziewiąty Dom, inaczej Ninth House od Leigh Bardugo. Jak nie widzieliście jeszcze, ale przeczytałam niedawno King of Scars i średnio mi się podobał, więc mam nadzieję, że ta książka mi się bardziej spodoba, w szczególności, że ja już jestem nastawiona na książkę dla dorosłych, bo wiele osób nie było na taką nastawiona, a otrzymali no, typową książkę dla dorosłych. Jest bardzo ładnie wydana ta książka. To, co mi się nie podoba, to to, że moja obwoluta jest trochę powginana w niektórych miejscach, a natomiast to jest pierdoła tak zwana. Też jestem jej bardzo ciekawa, chociaż nie wiem, czy nie poczekam na opinię bestsellerek, ale to również wyjdzie w praniu. Kolejna książka to Wyczarowanie światła w wydaniu kolekcjonerskim. Tak jak widzieliście sobie na półce, ja kolekcjonuję wszystkie te wydania, są przepiękne. I tak jak chciałam, tak jest, czyli ma ona biały grzbiet. Tak jak ja chciałam, bo ja stwierdziłam, że jeżeli mamy czarny, czerwony, to przydałby się również biały, bo to są trzy główne kolory, które znajdują się na tych okładkach. Pod obwolutą mamy Anoszę i jak mam być szczera, to najmniej mi się podoba ta książka pod obwolutą. Mamy tutaj oczywiście autograf Victory Schwab. Tym razem jest czerwony, w dwóch poprzednich częściach był czarny. No i obrazki, tak jak również się to znajdowało w poprzednich tomach. No ja tak naprawdę te książki kolekcjonuję przede wszystkim dlatego, że jestem fanką, to są wydania kolekcjonerskie i faktycznie podoba mi się, jak one wyglądają. Nie wiem, czy w którymś momencie je przeczytam, bo boję się, że po prostu zniszczę te książki, a one kosztują fortunę. I jeszcze mam dwie ostatnie książki, które chciałabym Wam pokazać. Pierwsza z nich to Keeper of the Lost Cities. To jest książka, którą poleca Regan z Perus Project i ja byłam jej bardzo ciekawa, bo ona ją lekko porównuje do świata Harry'ego Pottera, ale tak naprawdę bardzo lekko. I stwierdziłam, że również muszę ją przeczytać. I to jest pierwsza chyba książka, która przyszła mi z takim papierem koloru papieru toaletowego. Bardzo nieładny jest ten papier, aż taki szary, nieprzyjemny. Natomiast była najtańsza z tych wszystkich książek, więc z drugiej strony nie mam na co narzekać. Będę ją też niedługo chciała przeczytać, chcę zobaczyć, czy ta historia mi się spodoba. Mam nadzieję, że tak, to jest młodzieżówka. Dość podobny gust z Regan, więc wydaje mi się, że mi również się ona spodoba. I już ostatnia książka to City of Brass, którą kupiłam od Lotte Books, od Karoliny na Instagramie, chociaż kanał na YouTube też ma. Tak czy inaczej odkupiłam ją od niej, bo bardzo podoba mi się to wydanie, a ono na Bookdepository było dość drogie. Karolina sprzedawała je trochę taniej. No i kupiłam je sobie. Jestem też ciekawa tej książki. Z tego co wiem, to ją polecała Zuza Kulturalna Szafa. Wiem, że również ją Sylwia niedawno przeczytała i Sylwia rzucała nią o podłogę, więc mam nadzieję, że również mi się ona spodoba. To też jest książka młodzieżowa fantastyczna. No i tak jak mówię, też jestem bardzo ciekawa. Trzeci tom chyba wychodzi w przyszłym roku, jeżeli się nie mylę. Drugi tom to jest Kingdom of Copper i też będę chciała go przeczytać, jeżeli spodoba mi się ten pierwszy tom. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie mi dać znać w komentarzach, jakie książki wykupiliście na KTK. Ja bardzo chętnie poczytam sobie te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!